Jest i Czerniawa Zdrój. Zostało mi raptem kilkadziesiąt metrów do końca. To autentyczny koniec tej mojej wędrówki przez Sudety. Trochę trudno uwierzyć, że to już koniec. Jest coś takiego w tym szlaku, że życie staje się łatwiejsze. Składa się z takich prostych czynności, porannego śniadania, wyjścia rano na szlak, żeby sprawdzić, czy wschód słońca będzie ładniejszy niż ten poprzedni. Później całodniowego marszu, przerywanego przerwami w jakichś bardzo ładnych miejscach z widokami. No a później wieczorem popołudniowa kawa, prysznic, spanie. I tak przez kilkanaście dni. Same proste, przyjemne czynności. Będę długo wracał do tych wspomnień, na pewno jeszcze Wam o nich opowiem.